Such beautiful music that, uh, that I think, you know, I was sitting in a classical orchestra myself a hundred twenty years ago.
Ukryty majątek André Rieu w końcu wyszedł na jaw, a fani są oszołomieni. Pomimo lat podróżowania po świecie z jego prywatnie finansowaną orkiestrą, wielu uważało, że nie zarabia wiele. Jednak zaskakujące wyznanie jego pasierbicy zburzyło to przekonanie, wywołując falę niedowierzania i debaty wśród fanów. Co jej objawienie mogłoby powiedzieć o majątku Rieu? Jakie są szokujące informacje o jego trasach koncertowych? Dołącz do nas, gdy ujawniamy prawdę o statusie finansowym Rieu, który wszyscy podejrzewaliśmy. Bogactwo Rieu i model biznesowy. André Rieu, światowej sławy holenderski skrzypek i dyrygent orkiestry. Oczarował miliony ludzi od czasu rozpoczęcia swojej muzycznej podróży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Ale za urokiem jego walców kryje się sekret, który dopiero niedawno wyszedł na jaw. W zaskakującym obrocie spraw jego wnuczka ujawniła, że jego majątek netto wynosi blisko czterdzieści milionów dolarów, co jest zdumiewającą liczbą w świecie muzyki klasycznej, gdzie takie bogactwo jest rzadkością i rzadko się o nim mówi. Ale jego sukces finansowy nie jest związany tylko z występami orkiestrowymi, ale z prywatnymi i rodzinnymi biznesami, które założył i do tej pory prowadził. Rieu ma profesjonalną firmę produkcyjną studia nagraniowego, firmę eventową i studio projektowania kostiumów, którym kieruje jego syn. W tym studiu odbywają się wszystkie próby i sesje nagraniowe Rieu i jego orkiestry Johanna Straussa. Studio André Rieu jest kreatywnym centrum firmy, w którym powstają jego albumy, telewizja, cyfrowe dyski uniwersalne, D V D, materiały specjalne do kin i wszystkie grafiki na jego trasy. Pierwszy produkt stworzony w tym studiu, Dreaming, odniósł wielki sukces, a drugi produkt, Walzer Traum, przekroczył oczekiwania, ponieważ został wydany w siedmiu wersjach na całym świecie. Warp jest również firmą rodzinną, której właścicielem i operatorem jest André Rieu Productions. Jest on również właścicielem swojego żyrandola kostiumowego, czterech scen, zestawu instrumentów i ciężarówek do transportu między kontynentami. Jako wiceprezes André Rieu Production Holdings, Pierre Rieu założył agencję podróży o nazwie André Rieu Travel. Oferują pakiety na koncerty, w tym bilety, kolacje i zakwaterowanie w hotelu zarówno dla fanów, jak i gości. Rieu założył również firmę o nazwie André Rieu Production Holdings B V w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, która według doniesień w dwa tysiące osiemnastym roku Zarobiła około dwanaście milionów euro więcej niż w latach poprzednich, podczas gdy jego koncert przyniósł prawie pięćdziesiąt pięć milionów euro przychodu. Firma zapewnia prezentacje teatralne na żywo z udziałem Rieu. Zajmuje się produkcją koncertów na całym świecie, takich jak Afryka, Azja, Europa, E P, obsługując zarówno klientów, jak i orkiestrę Johanna Straussa. Firma zajmuje się również aspektami logistycznymi tras koncertowych Rieu, takimi jak transport personelu, instrumentów i sprzętu. Za sukcesem finansowym Rieu stoi jego silna miłość do muzyki. Tym razem spekulacje brzmią, jak zaczynał. Jakie są jego osiągnięcia i dziedzictwo w przemyśle muzycznym do tej pory? Rozwijająca się kariera muzyczna Rieu z każdym elektryzującym występem. André Rieu był koronowany i uznawany przez tabloidy za współczesnego króla walca. Jego przełomowy album pochodził z jego pierwszego albumu Holland with Love. Był to pełen pasji hołd dla jego ojczyzny i szybko stał się sensacją, ponieważ znalazł się na szczycie list przebojów w Holandii, gdzie utrzymywał się na szczycie przez ponad rok. Jego muzyka wyróżnia się bogatymi melodiami zmieszanymi z walcem, który rozprzestrzenił się po Europie, rozpalając odnowioną miłość do klasycznych rytmów i orkiestrowego piękna. Jego popularność i spuścizna wzrosły, ponieważ sprzedał ponad czterdzieści milionów płyt kompaktowych i uniwersalnych płyt cyfrowych na całym świecie. Występy Rieu zawsze były czarujące i urzekające dla jego publiczności, zarówno dalekiej, jak i bliskiej. Nadal szybował dzięki swoim koncertom, trasom koncertowym i albumom, aż w końcu zdobył ponad pięćset platynowych nagród, co było ukoronowaniem muzycznej podróży, która rozpoczęła się od prostego hołdu dla jego korzeni. W dwa tysiące dziesiątym roku ten muzyczny geniusz szturmem zdobył Wielką Brytanię, sprzedając ponad czterysta zero egzemplarzy swojego wydawnictwa i osiągając sprzedaż miliona egzemplarzy w ciągu roku. Ten wyczyn zmienił historię jako najwyżej notowany album klasyczny stulecia w Wielkiej Brytanii. Ale nie tylko tam. Australia również nie mogła się nim nacieszyć. Jest najlepiej sprzedającym się artystą muzycznym w Australii od pięciu lat i nadal dominuje na listach przebojów cyfrowych płyt uniwersalnych i D V D, a jego piosenki zajmują dziewięć z dziesięciu miejsc. W dwa tysiące ósmym roku został odznaczony tabliczką za osiemdziesiąt platynowych nagród w samej Australii, sprzedając ponad trzy miliony płyt. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku stacja informacyjna Classic F M ogłosiła listę zatytułowaną The Chart of the Century, która pokazała Rieu jako jednego z najlepiej sprzedających się artystów muzyki klasycznej od dwa tysiące roku. Rieu zdobył ponad dwadzieścia nagród muzycznych. Zaczął od Edison Public Capri w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. W kolejnym roku zdobył World Music Awards, które wygrał również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Z ogromną przyjemnością wręczam nagrodę World Music Award dla najlepiej sprzedającego się artysty lub grupy roku z Beneluxu André Rieu.
Dziękuję bardzo. I Dutch Export Award, którą zdobył pięć razy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym. André Rieu! Export Prize dwa tysiące dziewięć dla André Rieu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku został nagrodzony Golden Europa Echo Awards w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Golden Stimmgabel przez trzy lata. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, dwa tysiące trzecim i dwa tysiące szóstym roku. Classic Brit Award za album roku w dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące dwunastym roku. Rok dwa tysiące dziewiąty przyniósł mu dwie nagrody. Honorowy medal prowincji Limburg i Chevalier des Arts et des Lettres. Rok dwa tysiące dziesiąty przyniósł mu również dwie nagrody. Gramophone Award i Médaille Charlemagne pour les médias européens. Zdobył wielką złotą dekorację za zasługi dla Republiki Austrii w dwa tysiące jedenastym roku. Srebrny klucz w sekcji muzyki klasycznej w dwa tysiące szesnastym roku oraz S S E Live Awards Best Live Entertainment Show w dwa tysiące osiemnastym roku. Rieu otrzymał również nagrody Brand Laureate, Brand Personality Award i Plague on the Friedhof z okazji stu koncertów w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz Edison Classical Oeuvres Prize w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Między innymi te nagrody potwierdzają jego wpływ na promocję muzyki klasycznej w wielu krajach i jego jednoczące dziedzictwo w branży muzycznej. Jednak muzyczne osiągnięcia Rieu nie byłyby kompletne bez jego prywatnie finansowanej orkiestry. Zachwycali świat swoim charakterystycznym stylem i teatralnymi tekstami, ale jedna myśl pozostaje. Jak powstała orkiestra i co do tej pory osiągnęli? Największa prywatna orkiestra. Orkiestra Johanna Straussa zaczynała od dwunastu członków w sali gimnastycznej szkoły, ale rozrosła się do największej prywatnej orkiestry na świecie, z ponad sto dziesięć w pełni zatrudnionymi członkami i sto innymi członkami zatrudnionymi na zasadzie wolnego zawodu. Rieu założył zespół w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i dał swój pierwszy koncert pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Podczas koncertów występuje solo przed orkiestrą, dyrygując i grając na swoich skrzypcach Stradivariusa tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem. Nazwa orkiestry pochodzi od nazwiska jego ulubionego skrzypka Johanna Straussa, który miał pięć orkiestr i nadal koncertował na całym świecie. Od tego czasu zespół występował w małych teatrach i domach opieki. Ich punkt zwrotny nastąpił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy nagranie Rieu Walka numer dwa Szostakowicza sprzedało się w ponad milionie egzemplarzy.
To wyniosło go na szczyt. W wywiadzie Rieu ujawnił, że zagrał największy koncert w swojej karierze w Melbourne, gdzie w dwa tysiące osiemnastym roku zagrał dla trzydziestu ośmiu zero osób. Orkiestra Rieu składa się z siedemdziesięciu muzyków z szesnastu różnych krajów. Jego koncert ma osobliwy urok, zaczynając od scenografii, która zamienia każdy występ w oszałamiający spektakl z żywymi kostiumami, pomysłowymi dekoracjami, zwiewnymi sukienkami i angażującą publicznością. Rieu zawsze łączy w swoich koncertach muzykę filmową, muzykę ludową, aktorstwo i utwory klasyczne. Jedna scena wyróżniała się podczas jednego z jego występów, gdy byk gonił kobietę z widowni, która miała na sobie czerwoną sukienkę. Gdy pościg się zaczyna, maestro daje sygnał, a muzycy grają klasyczny hiszpański taniec hispanikani. Najstarszy członek ekipy muzycznej ma osiemdziesiąt lat, a najmłodszy osiemnaście. Rieu stwierdził wówczas, że jego orkiestra to jego druga rodzina, ponieważ niektórzy grają dla niego od ponad dwudziestu lat. Dodał, że wszyscy uwielbiają koncertować i jedyne, czego od nich oczekuje, to granie całym sercem. Zapytany, jak orkiestra przygotowuje się i podróżuje na swoje trasy, Rieu ujawnił, że zazwyczaj podróżują w ciężarówkach z liczbą muzyków, jaką scena pomieści. Zaczynają nagrania rano i poświęcają czas na jedzenie tego, co ugotują na trasie. Dodał, że są na ścisłej diecie i nie mają szansy na palenie ani angażowanie się w nielegalne romanse. Rieu ujawnił również, że dba o to, aby włożyli w nagrania wszystko, odpoczywając co najmniej dwie godziny przed występami. Wyrobili sobie również nawyk strojenia instrumentów przed każdym występem. Bycie największą prywatną orkiestrą to nie żart. Jak udaje im się utrzymać ten stan rzeczy, mając kilka zaplanowanych tras? Innym pytaniem jest, jak udało im się osiągnąć ten wyczyn. Gdzie występowali? Klasyczne trasy międzynarodowe. Johann Strauss. Orkiestra zaczynała skromnie w auli koledżu, aby zdobyć serca wielu osób w Europie i okolicach. Do dwa tysiące ósmego roku orkiestra rozrosła się z dwunastu do czterdziestu trzech członków, a w latach dwudziestu do stu pięćdziesięciu muzyków. Rozpoczęli swoją trasę koncertową w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku podczas Mistrzostw Świata w Brisbane w Australii. W dwa tysiące dwunastym roku podjęli śmiały krok, aby wyjść poza Europę i po raz pierwszy zapuścić się na globalną scenę muzyczną. W ten sposób dotarli do São Paulo w Brazylii, gdzie wykonali zapierający dech w piersiach trzydziestokoncertowy spektakl przed ponad sto osiemdziesiąt zero publicznością. Energia i pozytywne opinie publiczności stanowiły punkt zwrotny w podróży Rieu, ponieważ zainspirowały go do dalszego dzielenia się muzyką ze światem. Dwa lata później on i jego ekipa zorganizowali kolejny koncert w Azji, gdzie zostali dobrze przyjęci. Od tego momentu nie było już odwrotu.
Rieu i jego orkiestra stali się wiralem, czarując serca w kraju po kraju swoimi oszałamiającymi stylami i występami. Wraz ze wzrostem Johann Strauss Orchestra rosła również liczba ich międzynarodowych tras koncertowych. Odwiedzili Europę, Australia, Japonię, Tajpej, Tajlandię, Hiszpanię, Chile, Kanadę, Bułgarię, Peru, Meksyk, Nową Zelandię, Amerykę Północną i Południową i tak dalej. W dwa tysiące ósmym roku trasa koncertowa pokazała pełnowymiarową reprodukcję zamku cesarzowej Sissi, największej sceny, która odbyła trasę koncertową w tamtym czasie. W dwa tysiące dziesiątym roku André wystąpił dla holenderskiej królowej Beatrix w jaskiniach Valkenburg z okazji sto dwudziestej piątej rocznicy holenderskiej organizacji turystycznej. V. Rok dwa tysiące osiemnasty został odnotowany jako najbardziej udany w karierze Rieu. Dyrygował dziewięćdziesiąt trzy koncertami w dwudziestu jeden krajach na pięciu kontynentach dla siedemset zero osób. Oprócz tras muzycznych i koncertów, ekipa nagrywała również od klasycznych arcydzieł po melodie ludowe, ścieżki dźwiękowe do filmów i hity musicalowe. Zawsze występują w energicznym stylu i sprzedają swoją muzykę za pomocą inteligentnego marketingu. Johann Strauss Orchestra zdobyła wiele nagród, w tym dwie World Music Awards. Grupa ta zdobyła złote i platynowe płyty na całym świecie, a nawet ośmiokrotnie platynowe w Holandii. Spośród wszystkich niezapomnianych momentów z tras koncertowych André Rieu dwa występy naprawdę się wyróżniały, a oba miały miejsce w jego rodzinnym mieście, Holandii. Pierwszym był romantyczny koncert Grachten w Amsterdamie, gdzie Rieu i jego orkiestra zagrali dla dziesięć zero widzów na pływającej scenie pośrodku łodzi pontonowej. Drugim jest legendarny koncert Hometown w Maastricht, który organizował co roku w swoim rodzinnym mieście. Zwykle jest to ogromny koncert na świeżym powietrzu, przyciągający fanów z całego świata. Ten koncert jest dla Rieu bardzo osobisty, ponieważ jest jego sposobem na docenienie mieszkańców Maastricht za lata wsparcia. Oba występy zostały przekształcone na płyty kompaktowe na żywo i cyfrowe płyty uniwersalne. Tradycyjne letnie koncerty Rieu na placu Vrijthof w Maastricht są również szczególnymi punktami jego tras. W dwa tysiące osiemnastym roku na jego dwanaście koncertów przybyło łącznie sto pięćdziesiąt zero fanów z dziewięćdziesięciu dziewięciu krajów. W tym samym roku odbył się również jego setny koncert na Vrijthof, za który otrzymał tabliczkę pamiątkową od burmistrza Maastricht. Pomimo bycia królem walca, wiadomości i spekulacje na temat Rieu nadal wzbudzały poruszenie. Tym razem pytanie dotyczy jego pochodzenia. Skąd pochodził? Co lub kto wpłynął na jego miłość do muzyki orkiestrowej? Geniusz orkiestry. André-Marie Nicolas Rieu urodził się pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego W Maastricht w Holandii. Urodził się w rodzinie ośmioosobowej i był trzecim dzieckiem. Rieu był pod wpływem ojca, Andriesa Rieu, który był dyrygentem lokalnej orkiestry symfonicznej i profesorem muzyki w konserwatorium miasta. Zaczął grać na skrzypcach w wieku pięciu lat i wykazywał wiele talentów. Był głęboko zafascynowany muzyką orkiestry i postanowił ją kontynuować. Rieu podążał za ojcem w jego występach muzycznych. Przyjął jego surowy styl muzyczny, ale szybko z niego wyrósł. W wywiadzie ujawnił, że wszyscy jego bracia mają skłonności muzyczne, ponieważ wszyscy byli pod wpływem jego ojca od najmłodszych lat. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy studiował grę na skrzypcach w Conservatoire Royal w Liège i Konserwatorium Maastricht pod okiem Joe Juda i Herman Kebers. Rieu kontynuował naukę w Akademii Muzycznej w Brukseli uznanego skrzypka André Gertlera i ukończył formalne szkolenie prestiżową Premier Prix w Royal Conservatory of Brussels. Po ukończeniu studiów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku założył Maastricht Salon Orchestra, z którą występował w Holandii, Stanach Zjednoczonych i Republice Federalnej Niemiec. W tym czasie był zaangażowany jako skrzypek w Limburg Symphony Orchestra. To właśnie tę orkiestrę przemianował na cześć swojego mentora w muzyce, Johanna Straussa Seki. Dorastając, nauczył się mówić sześcioma różnymi językami: holenderskim, angielskim, niemieckim, francuskim, włoskim i hiszpańskim, co pomogło mu w nawiązywaniu kontaktów z kolegami, pracownikami i fanami. Jest żonaty ze swoją żoną Marjorie, muzyk-kompozytorką od czterdziestu siedmiu lat i został pobłogosławiony dwoma synami. Według jego córki, Tim, co wyróżnia Rieu od innych muzyków, jest jego niezachwiane zaangażowanie w tworzenie muzyki klasycznej, która jest dostępna dla wszystkich. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku kupił zabytkowy budynek za jeden czterysta pięćdziesiąt osiem czterysta trzydzieści dziewięć euro, co odpowiada jeden przecinek dziewięć miliona dolarów. Zamek został podobno zbudowany w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku i był przekazywany z pokolenia na pokolenie. Zanim Rieu go kupił, zamek był kiedyś domem Castlemore d'Artagnan Charlesa de Bart, który był inspiracją dla fikcyjnego muszkietera Aleksandra Dumasa, który zginął podczas oblężenia Maastricht w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku. Rieu wiedział o zamku i odwiedzał go, aby wziąć udział w lekcji gry na fortepianie w dzieciństwie. To wtedy zakochał się w budynku i marzył o rebrandingu i zamieszkaniu w nim. Co teraz jest dla niego rzeczywistością. Rieu ujawnił, że to właśnie ta pogoń sprawiła, że bardziej poświęcił się karierze muzycznej, podczas gdy jego żona pracowała u jego boku. Po restrukturyzacji zamek był wspaniały i urzekający obrazami, sztuczną szklarnią, egzotycznymi ptakami i krajobrazami, jego podpisem na ścianie, salą nagród, gablotą z trofeami, ogrodami, posągami i medalami.
Krótko mówiąc, zamek Torrentiers ma wszystko. Nazwę tłumaczy się jako małą wieżę. Jednak on konsekwentnie twierdzi, że nie mieszka w zamku, ale w przystani blisko zamku i że używa zamku do celów reklamowych i ma w nim kilka biur. Zamek jest zabytkiem narodowym i państwowym. André występował na scenie przez ponad trzydzieści lat z wielką wytrzymałością. Aż do momentu, gdy w dwa tysiące dziesiątym roku zdiagnozowano u niego infekcję ucha. Rieu nie tylko wpłynął na świat muzyki klasycznej, ale także zbłądził w inne gatunki muzyczne. Zatrudniał piosenkarzy popowych i folkowych, aby wzbogacili jego kompozycje o teksty. Rieu współpracował również z walcem, gatunkiem, który w połowie dwudziestego wieku został zastąpiony przez muzykę pop. Nagrywał i wykonywał również covery starej i nowej muzyki pop z orkiestrowym akcentem i często zaprasza muzyków popowych i jazzowych na swoje koncerty w Maastricht. W dwa tysiące trzecim Rieu świętował dwadzieścia pięć lat na scenie rocznicową płytą kompaktową zatytułowaną Romantic Paradise. Nagrał ją jako podwójną płytę. Jedną z nich był Prezent i odniosły sukces. Pomimo tego, że był to walc muzyczny, wielu jest zafascynowanych tym, jak udało mu się zarządzać ponad dwieście pracownikami przez lata. Pytanie brzmi, jaki jest jego sekret? Czy ma strukturę biznesową? Strukturę wynagrodzeń i występów orkiestry? Wiele wielkich nazwisk w muzyce klasycznej w dużej mierze polega na wsparciu kościołów, szkół lub sponsorów, aby przetrwać. Ale Rieu postanowił budować i pozostać innym. Płaci swoim muzykom co miesiąc z funduszy, które zarabiają na towarach, sprzedaży biletów i swoich biznesach. Struktura płac tej wielkiej orkiestry jest przedmiotem debaty od jakiegoś czasu, będąc najbardziej udanym prywatnym przedsięwzięciem w historii muzyki. Wynagrodzenie wynosi łącznie jeden milion dolarów miesięcznie. Gdy orkiestra nie jest w trasie, a gdy jest w trasie, pojawiają się dodatkowe wydatki, ponieważ każdy członek otrzymuje pokój jednoosobowy, dzienny dodatek na posiłki i sześćdziesiąt dolarów na osobę. Muzycy mogą zarobić więcej na sesjach nagraniowych i na podstawie stałych występów. Ponadto rząd holenderski zapewnia osiemdziesiąt procent pensji i ustalone kwoty na wydatki. Co ciekawe, nie wszyscy jego muzycy grają jednocześnie. Liczba ta opiera się na tym, ile scena może pomieścić na koncert lub trasę. Jako dyrygent występów muzycznych Rieu uważał, że muzyka klasyczna powinna być angażująca i przyjemna. Dzięki temu koncerty stały się ożywione i atrakcyjne dla szerokiej publiczności. Wraz ze swoją orkiestrą i utalentowanymi solistami, takimi jak Maria Gulagina i Mirusia, tworzą oni zabawną i profesjonalną atmosferę podczas swoich występów. Wielokrotnie widziano go wchodzącego w bezpośrednią interakcję ze swoją publicznością, mówiącego w jej ojczystym języku, ponieważ uważa muzykę klasyczną za uniwersalny język przeznaczony do dzielenia się i cieszenia się nią przez wszystkich.
Zapytany o relacje z muzykami w wywiadzie, Rieu ujawnił, że lubi tworzyć i nagrywać muzykę ze swoją orkiestrą, ponieważ oni również kochają muzykę. Występy Rieu i jego orkiestry podczas tras koncertowych wywarły wpływ na kulturę, dając godne uwagi przykłady. Pierwszym z nich jest sto czteroletni Jürgen Jonathan, który zainspirował się do zakupu skrzypiec i rozpoczęcia lekcji muzyki po uczestnictwie w koncercie Rieu. Innym przypadkiem jest trzech więźniów, którzy niespodziewanie pojawili się na brazylijskim koncercie w dwa tysiące dziesiątym roku. Byli skazanymi mordercami, którzy zostali przemienieni przez muzykę i za zgodą swojego naczelnika mogli wystąpić w serenadzie Bacha. Niezależnie od wieku i sukcesów orkiestry i Rieu, nadal organizują trasy i występy.